Niewiele osób w historii Polski wzbudza tyle tajemnicy i fascynacji, co Aleksy Sobaszek. Urodzony na początku XX wieku, ten błogosławiony zasłynął nie tylko jako duchowny, ale przede wszystkim jako wizjoner i prorok. Jego życie było głęboko zakorzenione w wierze katolickiej, a jego przesłanie przynosiło nadzieję i jednocześnie ostrzeżenie dla przyszłych pokoleń. Sobaszek wierzył, że jego misją było przygotowanie narodu polskiego na nadchodzące próby. Od najmłodszych lat Aleksy wykazywał niezwykłą wrażliwość duchową. Jako dziecko często modlił się godzinami, a sąsiedzi wspominali go jako chłopca pełnego dobroci i empatii. W wieku 18 lat wstąpił do seminarium duchownego, gdzie jego duchowe wizje zaczęły się intensyfikować. W swoich listach pisał o snach i objawieniach, które uważał za boskie przesłanie. Jednak jego życie nie było wolne od trudności. W czasach, gdy Polska zmagała się z wojnami i niepokojami społecznymi, Aleksy stawiał czoła zarówno prześladowaniom, jak i niezrozumieniu. Wielu kwestionowało jego objawienia, uważając je za wymysł wyobraźni. Mimo to Sobaszek pozostał niezachwiany w wierze, przekonany, że jego wizje są darem od Boga dla Polski. Dziś Aleksy Sobaszek jest postacią, o której mówi się w kontekście wielkich proroków. Jego życie i słowa pozostają źródłem inspiracji i refleksji, zwłaszcza w czasach, gdy jego przepowiednie wydają się zaczynać spełniać. Kim był naprawdę ten błogosławiony? Wizjonerem, prorokiem, czy po prostu człowiekiem głęboko wierzącym? Przepowiednie Aleksego Sobaszka od dawna budzą kontrowersje. Jedni widzą w nich ostrzeżenia skierowane do narodu polskiego, inni natomiast traktują je jako przesadną interpretację duchowych doświadczeń. Jednakże, gdy zagłębimy się w jego pisma, odkrywamy zaskakującą precyzję i głębokość jego wizji. Sobaszek opisał serię wydarzeń, które miały nadejść na Polskę. W jednym z jego najbardziej znanych objawień mówił o czasach wielkiego chaosu, kiedy ludzie będą zmuszeni wybierać między wiarą a wygodą. Przepowiedział również nadejście kryzysów społecznych i duchowych, które będą testem dla narodu. Co zaskakujące, wiele z jego słów wydaje się znajdować odzwierciedlenie w dzisiejszych czasach. Część jego przepowiedni była jednak bardziej symboliczna niż dosłowna. Na przykład w swoich wizjach widział Polskę jako latarnię duchową Europy, ale ostrzegał, że światło to może przygasnąć, jeśli ludzie odwrócą się od Boga. Sobaszek wierzył, że Polacy mają wyjątkową rolę do odegrania w historii świata.
Ale tylko wtedy, gdy pozostaną wierni swoim korzeniom duchowym. Choć wiele osób interpretuje jego wizję na różne sposoby, jedno jest pewne. Aleksy Sobaszek głęboko wierzył, że jego przesłanie ma znaczenie dla przyszłości całego narodu. Czy były to jedynie ostrzeżenia, czy rzeczywiste przepowiednie, nadal pozostaje tematem debaty. Wizje Aleksego Sobaszka nie powstały w próżni. Były ściśle związane z kontekstem historycznym i duchowym Polski XX wieku. To był czas wielkich przemian, wojen i niepokojów, które naznaczyły życie milionów ludzi. W takim otoczeniu Sobaszek odnajdywał swoją misję – przekazywanie duchowego wsparcia i nadziei. Sobaszek często mówił o tym, że Polska jest narodem szczególnie wybranym przez Boga, ale również obarczonym wielką odpowiedzialnością. W jego wizjach Polska była przedstawiana jako miejsce, gdzie dobro i zło toczą wieczną walkę. Wierzył, że cierpienia narodu polskiego mają głęboki sens duchowy i są częścią większego planu. W tamtych czasach wielu ludzi zwracało się do Sobaszka po radę i pocieszenie. Jego słowa, choć często trudne do zrozumienia, przynosiły otuchę i zachętę do zachowania wiary w trudnych chwilach. Sobaszek podkreślał, że jedność i wiara są kluczowe dla przezwyciężenia wszelkich prób. Jego przesłanie było nie tylko duchowe, ale również bardzo osobiste. Mówił o potrzebie refleksji, nawrócenia i poszukiwania sensu życia. To właśnie te uniwersalne wartości sprawiają, że jego wizje pozostają aktualne do dziś. Choć wiele osób traktowało wizję Aleksego Sobaszka z rezerwą, nie można zaprzeczyć, że niektóre z jego przepowiedni zaczęły się spełniać. W jednym z jego objawień mówił o wielkich kryzysach, które dotkną Polskę, a także o czasach, gdy wiara zostanie wystawiona na próbę. Współczesne wydarzenia, takie jak wzrastające podziały społeczne, kryzysy ekonomiczne czy spadek znaczenia religii w życiu codziennym, zdają się być odzwierciedleniem jego ostrzeżeń. Wielu ludzi zaczyna dostrzegać, że Sobaszek miał rację, choć jego przesłania były często ignorowane lub niedoceniane. Jednym z najbardziej poruszających aspektów jego wizji było ostrzeżenie przed ciemnością, która ma ogarnąć świat, jeśli ludzie nie zwrócą się ku Bogu. Co ciekawe, w dzisiejszych czasach coraz więcej osób zaczyna rozważać jego słowa w kontekście globalnych kryzysów i niepokojów. Czy Aleksy Sobaszek naprawdę przewidział te wydarzenia? A może jego przesłanie było bardziej uniwersalne, apelując o duchową refleksję?
Niezależnie od interpretacji, jego wizje stanowią ważne przypomnienie o potrzebie zachowania wiary i jedności w obliczu trudności. Aleksy Sobaszek często nazywał Polskę narodem wybranym. W jego wizjach kraj ten miał odegrać kluczową rolę w walce duchowej, która zdeterminuje przyszłość świata. Jednak z tym wyborem wiązały się również wielkie wyzwania. Sobaszek wierzył, że Polacy mają szczególną misję być świadkami wiary w świecie, który coraz bardziej odchodzi od duchowości. Ostrzegał jednak, że jeśli naród nie sprosta temu zadaniu, może stracić swoją wyjątkową rolę. Jego słowa były zarówno źródłem dumy, jak i przestrogi. Przesłanie o narodzie wybranym budziło mieszane uczucia. Dla jednych było to potwierdzenie wyjątkowości Polski, dla innych ciężarem odpowiedzialności. Sobaszek podkreślał jednak, że wybranie to nie przywilej, lecz zobowiązanie do miłości, jedności i wierności Bogu. Dziś wielu zastanawia się, czy Polska nadal podąża ścieżką wyznaczoną przez Sobaszka. Jego słowa są wezwaniem do refleksji nad tym, kim jesteśmy jako naród i dokąd zmierzamy. Aleksy Sobaszek w swoich wizjach opisał przyszłość, która wstrząsa do głębi. W jednym z najbardziej znanych przesłań prorokował nadejście czasu wielkiego zamętu, gdzie wartości duchowe zostaną poddane największej próbie. Ludzie odwrócą się od Boga, szukając jedynie wygody i przyjemności, napisał w jednym ze swoich listów. Jego wizje malowały obraz Polski jako areny duchowej walki, gdzie wiara stanie się ostatnim bastionem przeciwko chaosowi. Mówił o nadchodzących kataklizmach, nie tylko naturalnych, ale także społecznych i politycznych, które miały wstrząsnąć fundamentami narodu. Jego słowa wywoływały dreszcze, ale jednocześnie dawały nadzieję, że odwaga i wiara mogą wszystko odmienić. Jednym z najbardziej przejmujących ostrzeżeń była jego wizja ciemnej chmury, która miała ogarnąć nie tylko Polskę, ale także całą Europę. Sobaszek wierzył, że ta metaforyczna ciemność to symbol moralnego i duchowego kryzysu. Ostrzegał, że tylko narody, które pozostaną wierne swoim korzeniom duchowym, przetrwają ten czas próby. Czy jesteśmy gotowi na to, co nadchodzi? Aleksy Sobaszek nie pozostawił wątpliwości, że przyszłość Polski zależy od decyzji, które podejmiemy dzisiaj. To ostrzeżenie jest jak dzwonek alarmowy, który wzywa nas do działania. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych aspektów wizji Sobaszka były jego przewidywania katastrof, które miały dotknąć Polskę. Choć wielu sceptyków uważało je za przesadzone, wydarzenia ostatnich dziesięcioleci każą spojrzeć na nie z nowej perspektywy. Sobaszek pisał o wielkiej fali, która miała uderzyć w Europę.
Niektórzy interpretują to jako metaforę, inni dosłownie, wskazując na rosnące zagrożenia klimatyczne i związane z nimi katastrofy naturalne. W swoich objawieniach wspominał również o rozłamie w sercu narodu, który miał wstrząsnąć Polską i zmusić jej mieszkańców do wyboru między jednością a podziałem. Jednym z najbardziej zaskakujących elementów jego przepowiedni było ostrzeżenie przed zagrożeniami technologicznymi. Maszyny przysłonią Boga, pisał, co dziś niektórzy interpretują jako krytykę uzależnienia od technologii i jej wpływu na duchowość człowieka. Choć nie wszystko, co przewidział Sobaszek, można łatwo zinterpretować, jedno jest pewne. Jego wizje były głębokim ostrzeżeniem przed utratą moralnych fundamentów. Czy to przypadek, że wiele z jego słów znajduje odzwierciedlenie w dzisiejszej rzeczywistości? Dla Aleksego Sobaszka wiara była kluczem do pokonania wszelkich trudności. W swoich wizjach wielokrotnie podkreślał, że Polska, jako naród wybrany, musi trwać przy Bogu, jeśli chce przetrwać próby przyszłości. Wierzył, że wiara jest nie tylko osobistym wyborem, ale także siłą zdolną zmieniać bieg historii. Sobaszek mówił o potrzebie głębokiego nawrócenia. W swoich listach do wiernych apelował, by nie traktować wiary jako obowiązku, ale jako żywy fundament życia. Tylko ci, którzy wierzą, będą mogli zobaczyć światło w ciemności, pisał. Jego przesłanie było szczególnie aktualne w czasach, gdy Polska zmagała się z wojnami i okupacją. Wówczas wiara była jedynym schronieniem dla milionów Polaków. Sobaszek wierzył, że ten duch przetrwania i ufności w Boga jest tym, co odróżnia Polskę od innych narodów. Dziś jego słowa brzmią jak przypomnienie, że wiara nie jest luksusem, ale koniecznością. W obliczu współczesnych wyzwań, takich jak kryzys tożsamości i wartości, Sobaszek wzywa nas do powrotu do korzeni duchowych. W swoich wizjach Aleksy Sobaszek wskazywał na czas wielkiego przebudzenia, który miał nadejść w trzeciej dekadzie XXI wieku. Rok 2024, choć nigdy bezpośrednio nie wymieniony, pasuje do wielu opisanych przez niego znaków. Sobaszek wierzył, że w pewnym momencie historia osiągnie punkt zwrotny. W tym czasie ludzie będą musieli dokonać wyboru między drogą prawdy a drogą iluzji. W jego wizjach Polska miała stać się miejscem, gdzie rozegra się kluczowa bitwa duchowa, której wynik wpłynie na przyszłość całego świata. Dla wielu osób 2024 rok wydaje się początkiem realizacji tych proroctw. Wzrost napięć społecznych, zmiany klimatyczne i kryzysy moralne To tylko niektóre z czynników, które sprawiają, że jego wizje stają się bardziej realne niż kiedykolwiek wcześniej. Czy to zbieg okoliczności, czy rzeczywista realizacja przepowiedni? Sobaszek wzywał do czujności i modlitwy, podkreślając, że przyszłość zależy od naszych działań tu i teraz. Przepowiednie Aleksego Sobaszka przez lata wzbudzały kontrowersje zarówno w Kościele, jak i w kręgach politycznych. Niektóre z jego wizji były traktowane jako herezja, inne jako niewygodne przypomnienie o duchowych obowiązkach narodu. Kościół katolicki, choć uznał Sobaszka za błogosławionego, długo unikał bezpośredniego odniesienia się do jego przepowiedni. Władze kościelne argumentowały, że wizje proroków zawsze wymagają ostrożnej interpretacji. Mimo to wielu kapłanów i wiernych uważa jego przesłania za prorocze ostrzeżenie przed nadchodzącymi czasami. Rząd polski z kolei niemal całkowicie ignorował jego przepowiednie. Dla polityków były one często niewygodnym tematem, który kłócił się z ich wizją nowoczesnego państwa. Jednak w czasach kryzysów społecznych i politycznych coraz więcej osób zaczyna dostrzegać, że słowa Sobaszka mają znaczenie także dla współczesnej Polski. Dziś jego przesłania pozostają wyzwaniem zarówno dla Kościoła, jak i dla państwa. Czy instytucje te są gotowe wsłuchać się w głos proroka, czy też będą nadal unikać konfrontacji z jego wizjami? Wizje Aleksego Sobaszka często zestawiano z przepowiedniami innych wielkich proroków, takich jak Nostradamus czy święta Faustyna Kowalska. Chociaż różnili się oni stylem i kontekstem swoich przesłań, wiele ich wizji wykazuje zaskakujące podobieństwa do przepowiedni Sobaszka. Nostradamus opisywał nadchodzące kataklizmy i czasy wielkich przemian, które zdają się harmonizować z przesłaniem Sobaszka o ciemnej chmurze. Z kolei święta Faustyna, żyjąca w tym samym okresie co Sobaszek, mówiła o Bożym miłosierdziu i wezwała Polskę do duchowej odnowy, co również znajduje odzwierciedlenie w wizjach Sobaszka. Sobaszek różnił się jednak podejściem do czasu. Podczas gdy inni prorocy często ukrywali swoje przepowiednie w symbolicznych metaforach, Sobaszek był bardziej bezpośredni, szczególnie w kontekście ostrzeżeń dla Polski. Wierzył, że jego zadaniem jest konkretnie przygotować naród na nadchodzące próby. To, co łączy Sobaszka z innymi prorokami, to uniwersalność jego przesłania. Wzywał do jedności, pokory i wiary w obliczu nadchodzących trudności.
Czy był to przypadek, czy może głos Boga przemawiał przez różnych wizjonerów, prowadząc ich do podobnych wniosków? Jednym z najbardziej fascynujących aspektów dziedzictwa Aleksego Sobaszka są jego pisma, które kryją w sobie wiele ukrytych znaczeń. Jego listy i dzienniki, choć na pozór proste, pełne są symboliki, która wymaga głębokiej analizy. W jednym z listów Sobaszek napisał: „Światło zgaśnie, jeśli zapomnimy o źródle”. To zdanie było interpretowane na wiele sposobów, jako ostrzeżenie przed odwróceniem się od Boga, ale także jako metafora utraty wartości duchowych w obliczu postępu technologicznego i materializmu. Badacze jego pism zwracają uwagę na liczne odniesienia do Biblii, które Sobaszek wplatał w swoje przesłania. Często cytował Księgę Objawienia, podkreślając, że jego wizje są kontynuacją Bożego przesłania dla ludzkości. W jego pismach pojawia się także motyw wewnętrznej walki, którą każdy człowiek musi stoczyć, by znaleźć prawdziwy sens życia. Dziś wiele z jego pism jest ponownie badanych przez teologów i historyków, którzy starają się zrozumieć, czy Sobaszek pozostawił nam wskazówki, jak przygotować się na to, co nadchodzi. Czy jego przesłanie jest ostrzeżeniem, czy może duchowym kompasem dla współczesnych czasów? Proroctwa Aleksego Sobaszka budzą różne reakcje wśród Polaków. Dla jednych są one źródłem nadziei i inspiracji, dla innych przerażającym ostrzeżeniem przed nieuniknionym losem. Jakie jest prawdziwe znaczenie jego wizji dla współczesnego społeczeństwa? Dla wielu wierzących Sobaszek jest symbolem niezłomnej wiary. Jego przesłanie o potrzebie duchowej odnowy jest traktowane jako wezwanie do działania. W czasach, gdy wartości duchowe wydają się zanikać, jego słowa przypominają o konieczności powrotu do korzeni. Jednak nie brakuje także sceptyków, którzy uważają jego przepowiednie za przesadzone lub zbyt pesymistyczne. Współczesne społeczeństwo, skupione na postępie technologicznym i materialnym, często odrzuca wizję proroków jako relikt przeszłości. Mimo to wielu Polaków zaczyna dostrzegać w słowach Sobaszka głęboką prawdę, zwłaszcza w obliczu współczesnych kryzysów. Jego proroctwa są jak lustro, w którym możemy zobaczyć zarówno swoje słabości, jak i siłę. Czy Polska odpowie na wezwanie Sobaszka, czy też zignoruje jego ostrzeżenia? To pytanie, które każdy z nas musi sobie zadać. Choć wizje Aleksego Sobaszka koncentrowały się na Polsce, Miały one również głębokie znaczenie dla całej Europy. Sobaszek wierzył, że Polska jako naród wybrany ma kluczową rolę do odegrania w duchowej walce, która wpłynie na losy całego kontynentu. W jego proroctwach pojawia się obraz Europy jako miejsca podzielonego między światłem a ciemnością. Ostrzegał, że jeśli Europa odwróci się od swoich duchowych fundamentów, stanie się areną chaosu i destrukcji. Jego słowa zdają się nabierać szczególnego znaczenia w dzisiejszych czasach, gdy Europa zmaga się z kryzysami tożsamości i wartości. Sobaszek widział Polskę jako latarnika Europy, który ma przypominać innym narodom o ich duchowych korzeniach. Jednak przestrzegał, że jeśli Polska zawiedzie w tej misji, cały kontynent może pogrążyć się w chaosie. Czy Europa jest gotowa usłyszeć przesłanie Sobaszka? Jego proroctwa są ostrzeżeniem, ale także wezwaniem do jedności i odnowy. To przesłanie, które wydaje się dziś bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Aleksy Sobaszek nie pozostawił swoich wizji jedynie jako ostrzeżeń. Były one także wezwaniem do działania. Wierzył, że każdy z nas ma rolę do odegrania w budowaniu lepszej przyszłości. Jego słowa są przypomnieniem, że przyszłość zależy od naszych decyzji i wyborów. Sobaszek apelował o powrót do podstawowych wartości – wiary, jedności i miłości bliźniego. W swoich przesłaniach podkreślał, że zmiana zaczyna się od każdego z nas. Nie czekajcie na cud, bądźcie cudem dla innych, napisał w jednym z listów. Dla Sobaszka kluczem do przetrwania było nawrócenie duchowe. Wierzył, że tylko poprzez modlitwę, refleksję i działanie możemy zmienić bieg historii. Jego przesłanie było zarówno proste, jak i głęboko inspirujące. Przypominało, że wielkie zmiany zaczynają się od małych kroków. Czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na wezwanie Sobaszka? Jego proroctwa nie są jedynie ostrzeżeniem, ale także darem, szansą na odnowę i nadzieję. Teraz jest czas, by działać. Czas, by